Siemka, tutaj ProSkill jeden. W tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić napis trzy D i na nim tekstura. Tworzymy dwa wideotraki. Wchodzimy w zakładkę Media Generator, tekst i przesuwamy nasz tekst. Tutaj możemy wpisujemy tekst. Możecie, w moim przypadku jest ProSkill jeden, ale wy możecie znaleźć sobie inne. Przechodzimy w Composite Mode, trzy D Source Auto, tutaj Track Motion, wybieramy tutaj, wchodzimy na ten paseczek, przesuwamy tu, tutaj możemy, tutaj mamy widok tego, żeby to do końca było, to w moim przypadku będzie gdzieś tutaj, wtedy przesuwamy tu, rozwinąć okienko i wtedy przesuwamy te linki, będzie wyjdzie coś takiego. Dobrze, teraz możemy teksturę dać. Ta tekstura mi się nawet podoba. Możemy ściemnić. Tutaj możemy, żeby ona się ruszała. To tak. Przesuwamy do tego i pozycja Lightning. My tutaj widzimy, jak to by wyglądało. Żeby to tak by wyglądało. Może wyglądać, możecie jeszcze dodać jakieś efekty, ale mi to niepotrzebne. Zapraszam do subskrypcji mojego profilu na YouTube oraz pozdrawiam serdecznie, ProSkill.